Witam wszystkich. Dziś zajmiemy się wymianą zapłonu w SHL 175 trzybiegowa. Co mnie do tego skłoniło? Ostatnio zaczęła coś pukać. Myślałem, że coś się tu dzieje, nie wiem, pierścienie popękały czy coś, co się okazało. Magnes się odkręcił. No, podobno taka przypadłość się zdarzała. No i co? Nie wiem. Nosiłem się z zamiarem wymiany tego zapłonu od jakiegoś czasu. No i dziś to zrobię. To sobie zostawię, tam ten magnes sobie naprawię. Na czarną godzinę niech to jest. No i zobaczymy, jak to będzie chodziło. Dobra. Kupiłem taki zapłon na Allegro. Pokażę wam wszystko, co tu jest dokładnie. Instrukcja. Co do czego. Niech sobie leży. No tak. Jedną ręką trochę słabo tu operować, ale jakoś tam się uda. Cewka zapłonowa. Regulator napięcia. Co ciekawe, to sprzedawca zalał już te złącza jakimś silikonem czy czymś. To nie, coś twardszego to jest, żeby to trybiło. Minus jest taki, że jak wam się to na drodze zepsuje, to trzeba będzie tu się trochę pobawić, żeby to wydłubać, bo taką część to można sobie włożyć gdzieś na podsiedzenie, na zapas i sobie ją na drodze wymienić. Co on tu dał jeszcze? Ściągacz do koła zamachowego. Zaraz dojdziemy do sedna sprawy. Moduł zapłonowy z przewodami. Do cewki one są. Śruby, jakieś tam złączki, konektory. Klin to ja sobie zamówiłem osobno. Dodatkowy. Nie jest on potrzebny, bo tamten pasuje oryginalny. No dobra. Trochę mi tu wiatr wieje. Jedną ręką to się słabo operuje. O, dobra. Co jest fajne? Fajne jest to, że ta podstawa zapłonu jest bardzo ładnie wykonana. Widać, że się człowiek do tego przyłożył. Ona jest jeszcze polakierowana.
No tam żadnego znaczenia to nie ma, nic to nie wnosi, aczkolwiek fajnie świadczy o sprzedawcy. Dobra, przewody. One nie są zarobione, jest oryginalna kostka, bo to jest moduł, impulsator. I te cewki. To jest no, od Chińczyka, od skutera jakiegoś. No i co, obciął nam tą kostkę, żebyśmy sobie sami to zrobili, później podłączyli. Koło zamachowe też jest od skutera. Ono jest roztoczone na stożek, tak żeby nam na wał pasowało. Nakrętkę musimy starą wykorzystać. Tu się w tej materii nic nie zmienia. Moduł zapłonowy działa, ten impulsator działa tak. Jeżeli on ma jeden przewód tu, <clears throat> to on pojawia się iskra w momencie, gdy on namija końcową część tego elementu nadspawanego. A jeżeli są dwa przewody, to on wtedy się wzbudza, z tego co tak kojarzę, może się mylę, na początku, gdy się pojawia podczas obrotu, mija się z tą częścią, z tym elementem nadspawanym, to on wtedy tu ma iskrę. A gdy nie ma, gdy jest przewód pojedynczy, to na końcu. Dobra, już się przykleiło z powrotem jedną ręką. Dobra. No i co potrzebujemy teraz? Ściągacz. Jakiś ściągacz tam grosze kosztuje, można sobie samemu zrobić, jak ktoś ma chęci, materiał. To już sobie pozwoliłem odkręcić, żeby się tu potem nie bawić za mocno. To jest złośliwość rzeczy martwych. Dobra, czekajcie, sobie kamerę zamontuję.
No dobrze, to i teraz tak, powiem Wam, o co chodzi. To jest schemat. I teraz tak. W tym schemacie no parę rzeczy takich jest niedogranych, nie wiem. Zaraz pokażę, o co chodzi. No pierwsza taka tam w sumie błaha sprawa, aczkolwiek z modułu ten przewód, który wychodzi, <clears throat> co to jest? Czarny z białym paskiem na gaszenie i opis jest do czarnego kabla wychodzącego z silnika. Nie jest w SHL czarny, tylko jest oryginalnie niebieski. Więc musiałby to ten sprzedawca poprawić. To jest ten kabel, on jest od gaszenia, on jest tam, można w ten sposób szybko go namierzyć, bo on idzie do... Gdzie on jest? No, on tu idzie sobie z tyłu i jest podłączony z tym stykiem, który jest podłączony do masy, że w momencie, gdy ją gasimy, wyciągamy kluczyk i nam po prostu zwykłe zwarcie robi. I tak się gasi dwusuwa. I dobra, i teraz następna sprawa, słuchajcie. Na razie jedyną dobrą rzecz, którą tu znalazłem, to jest taka, że ta podstawa fajnie pasuje. Ona w ogóle nie ma luzu żadnego. Jest ładnie spasowana. No ale teraz tak, nie wiem, no chyba tak ma być założone. Napisem SHL do góry i pulsatorem do dołu, bo tego nie wiemy. Nie ma tu, z niczego to nie wynika. Czy ona inaczej będzie pasowała? Mam nadzieję, że się obudowa silnika zmieści. No, w każdej jednej pozycji nam pasuje. Dobra, ustalamy, że to ma być tak. I teraz patrzcie, co się dzieje. To są przewody oryginalne. Kurde, siedź tu. Patrzcie, do jakiego miejsca one nam starczają. Do połowy ramy. Czyli no de facto po prostu, a propos de facto, jak to było, tak. Słuchajcie, musimy na dzień dobry sobie jakieś przewody zorganizować, je dorobić.
5 przewodów jest do dorobienia. Najlepiej jakby takie same kolory były, coś tu znalazłem takiego. No i lutujemy je. Odradzam używanie lutownicy transformatorowej, tylko taką zwykłą. Po prostu trzeba to zrobić. Z tego względu, że nam może możemy spalić moduł zapłonowy. Jeżeli będziemy robili lutownicą taką. Miałem takie przypadki. Także zwykła lutownica. I zaraz będziemy te przewody przedłużali. I co następne jest? No trzeba już nigdzie tego nie znajdziemy. Gdzie, jak to mamy wszystko rozlokować. Regulator napięcia jest użebrowany, żeby miał chłodzenie. Nie wiem, chyba dam go tu, albo ewentualnie tu moduł zapłonowy. Regulator razem z cewką. Cewka o tyle dobrze, że ona nam tu, ta oryginalna to jest na ten uchwyt. Fajnie pasuje, tylko trzeba go z farby oskrabać, żeby ona miała masę. No i obok dam albo moduł zapłonowy, chociaż moduł to właściwie aż tak się nie grzeje. Można go dać tu. No i tak zrobię. A tu damy regulator napięcia. Niech on się chłodzi, on też tam tu będzie w sumie tak pasował bez problemu. Zbiornik to przykryje, nie będzie nic widać. Następną rzeczą, co oczywiście będziemy musieli tu przerobić, no to ten przewód, bo jest oryginalnie, zobaczcie na jaki ten przewód jest, nie? Kwestia tego, gdzie tą cewkę sobie zamocujemy, ale ja będę ją mocował tu, tak jak widzicie. Przewód obetniemy. Tu zawiniemy oryginalną faję na świecę i w ten sposób to będzie rozlokowane. No dobra, biorę się za lutowanie przewodów. Tego chyba już nie trzeba pokazywać. I będziemy za chwilę to dalej podłączać. A więc tak. Tak sobie to wymyśliłem. Przewód jest przedłużony.
Przewód przedłużony. Regulator napięcia będzie tu. Tam gdzie Wam pokazywałem. I moduł zapłonowy tu z tyłu. Także tak to wymyśliłem. Chyba będę się trzymał tej wersji. Dobra, możemy domontować sobie dalej. Dobra, musiałem miejscówkę zmienić, bo tam mi słońce świeciło. No i przy okazji mnie oświeciło, bo na tym słońcu to mózg nie pracuje. Ten przewód przewlokiem, tu miejsce oryginalne, gdzie tu te przewody biegną. A tu, no tu coś trzeba będzie to zaślepić. Koło zamachowe przymierzyłem. Pasuje dobrze. I teraz tak, moduł zapłonowy w dalszym ciągu tu zostaje. Cewka zapłonowa będzie tu, już jest tu. No i regulator napięcia na tej samej śrubie przykręciłem też na tej, tu w tym miejscu. I co teraz dalej? Przewody. Tu sobie masę złapałem od tego z ramy i tą masę puściłem sobie do tego przewodu zielonego według schematu. A drugi przewód z modułu zapłonowego, z niego wychodzą dwa na tą kostkę. Jeden idzie do cewki, sobie tam go z tyłu puściłem. I tam jest tylko jeden przewód. A drugi to jest minus i też sobie go z tymi dwoma połączyłem. Potem je tu zepnę, żeby nie wystawały. No i teraz biorę się za sztukowanie następnych przewodów, czyli te od modułu. O, jakoś może tak nam to starczy tego przewodu. Je sobie podocinam, no i z tego, z regulatora. I tak to będzie. Dobra, muszę na chwilę kamerę odłożyć, podładować.